Repliki karabinków na dziewięć milimetrów skradły moje serce. I dobrze o tym wiecie, widząc mnie na strzelankach i to wielu strzelankach w różnych miejscach z moim X-em. Ale nie ukrywam, jego cena jest bardzo duża, ale też dużo daje. Specna Arms postanowiła coś z tym zrobić. I tak oto dzisiaj przychodzę do Was z wersją X-a, ale Flex. W tym oto czerwonym pudełku mieści się wersja dziewięciomilimetrowej repliki, lecz o wiele tańszej, tak samo satysfakcjonującej, ale z polimeru. W samym pudełku oprócz repliki mamy instrukcję, ulotkę, naklejki, sprężynę słabszą M dziewięćdziesiąt, no i wyciorek. No i wiadomo, samą replikę. Największa różnica między tymi dwoma replikami to materiał, z jakiego zostały wykonane. A więc z polimeru mamy upper i lower, czyli body. Front również jest z polimeru w systemie M-Lock. Kolba i prowadnica kolby również są z polimeru. Metalowe za to są lufa oraz tłumik płomienia, po którego odkręceniu mamy standardowy lewoskrętny czternastomilimetrowy gwint, gdzie możemy zakładać różne akcesoria. Dodatkowo przyrządy celownicze również są z polimeru, ale to nie są jeszcze wszystkie różnice między tymi dwoma replikami. Jak pewnie już zauważyliście, leciutko różni się tutaj tył kolby. Nie mamy tutaj standardowej z X-a, e, kolby typu P D W, tylko już mamy tutaj autorski projekt Specna Arms, czyli Light Ops, na typowej M-kowej prowadnicy kolby, która, jak wcześniej mówiłem, też jest z polimeru. Mimo wszystko, jakby nam ta kolba nie pasowała, możemy ją zmienić na każdą, która będzie pasować na ty-, typowo M-kowe prowadnice kolby. Kolejną różnicą między tymi dwoma replikami jest selektor ognia. Selektor ognia jest jednostronny, ale bardzo też dobrze działający. Tu nie mamy nic jak w klasycznej M C. Spust również jest troszeczkę inny, ponieważ mamy tutaj zwykły gearbox, bez żadnych feature'ów. Jest zwykły gearbox, bardzo dobrze spasowany, bardzo dobrze działający, ale zwykłym, tradycyjnym spustem. Dodatkowo, co też jest bardzo fajne jak dla mnie, mimo że to jest tania wersja Flex, jest działający bolt catch, który bardzo ułatwia nam regulację hopka nawet podczas strzelanki, a zwalniamy go tym oto standardowym zwalniaczem magazynka.
Replikę dostajemy z high capem, z taką samą fakturą jak S-Magi, ale pod spodem mamy tradycyjne kółeczko do podkręcania. Jest dosyć dużawe, więc bez problemu je wyczujecie w rękawiczkach. Ładujemy je od góry. Okienko jest dosyć małe, więc zalecam ostrożność podczas nasypywania kuleczek do środka, ale bez problemu możemy używać przy tej replice S-Magów, które już znacie pewnie z serii X i które tak szybko wychodzą z Gunfire'a. Z reszty informacji, która pewnie też Was interesuje, w środku mamy lufę sześć zero trzy precyzyjną, rotacyjną komorę hop-up, którą już widzieliście i dobrze znacie, szybką wymianę silnika oraz szybką wymianę sprężyny po odkręceniu oczywiście prowadnicy kolby. Replikę miałem okazję przestrzelać u siebie tutaj w warsztacie, schronować ją oraz zmierzyć jej odległość, gdzie na zero trzydzieści osiągnąłem naprawdę dobry wynik, e, na pięćdziesiąt osiem metrów, ale jak wychodzi to na chronowaniu? Więc rzućmy okiem na dziesięć strzałów na chrono. A więc przechronujmy tego potwora. Kulki zero trzydzieści grama marki Specna Arms One, bateria jedenaście jeden Titan, jeden dwa Joula, jeden dwa Joula, jeden dwa Joula, dokładnie jeden dwadzieścia pięć, jeden dwa Joula, jeden dwa Joula, jeden dwa Joula. Skok mamy zero przecinek zero jeden Joula, jeden dwa Joula, jeden dwa Joula, jeden dwa Joula, jeden dwa Joula. Zobaczmy szybko szczelność. piętnaście przecinek osiem. Seria X, ale w wersji Flex. Mimo wielu różnic między nią a pierwowzorem jest repliką i tak dla mnie mega zaskakującą. Jej wynikami na chrono, tym jak strzela, tym jak pracuje, a tu nie ma żadnego układu elektronicznego, a w kolbie mamy zwykłą Tamiję, to mimo wszystko jest to replika, która za tą cenę daje nam naprawdę masę radochy prosto z pudełka. Nie ukrywajmy, ona też jest uniwersalna. Wsadzając tutaj sprężynę sto dwadzieścia, bez problemu możemy się bawić nią w lesie. A wsa-, zostawiając ją tak, no troszeczkę by była za mocna na C Q B, ale M dziewięćdziesiąt całkowicie przystosowuje ją do C Q B, gdzie nie będzie ustępować szybkostrzelności, Naprawdę repliką wyposażonym w grube, drogie elektroniki. Oczywiście jest to projekt rozwojowy, bez problemu możemy sobie tu wsadzić elektronikę, czy nawet zapakować H P A. Polimer sprawi to, że ta replika będzie lekka, nie będzie nas męczyć, a strzelanie nawet jedną ręką nie sprawia tutaj żadnej trudności. Dajcie znać, co myślicie o replikach w ogóle na magazynki dziewięciomilimetrowe, czy też się jaracie nimi tak jak ja. I dajcie znać, co myślicie o takiej oto wersji lżejszej wersji klasycznego X-a już od Specna Arms. Jeśli podobał Wam się materiał, zostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie o subskrypcji, żeby nic Was nie ominęło. A na koniec... Kolano mnie boli, ale wytrzymała.